Panie pośle Berkowicz, już.
Konfederacja już w ubiegłym roku domagała się przywrócenia kontroli na granicy po pierwszych doniesieniach o tym, że Niemcy podrzucają nam tu imigrantów.
Wniosek formalny. Konfederacja.
Ale minister Siemoniak wtedy ogłaszał, grzmił, że Konfederacja sieje fake newsy. Tymczasem rządzicie półtora roku i według danych ogłaszanych w Niemczech przez ich służby, bo wy nawet nie macie tych informacji, podrzucono nam już ponad czternaście tysięcy imigrantów w tym czasie. I gdyby nie patrole obywatelskie, to Polacy nawet by się o tym nie dowiedzieli. Więc co robi rząd? Wprowadza zakaz fotografowania, zakaz filmowania sytuacji na granicy, nazywa obywateli rasistami i zapowiada aresztowania. A minister Siemoniak, oderwany od rzeczywistości, z szerokim uśmiechem wczoraj na Platformie X ogłasza sukces. Akcja ratowania kota z płonącego budynku zakończona powodzeniem. Czy leci z nami pilot? To nie jest rząd, to jest nierząd.
Dziękuję, panie pośle.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie pośle.
Bardzo.
Dzisiaj też w zasadzie w czwartek większość pytań w tych bieżących będzie też o granicy z tych jedenastu. To też państwa od razu uprzedzam. Poseł Matecki z wnioskiem przeciwnym. Proszę.
Szanowny panie marszałku, dopiero co mówiliście, kłamaliście, że nie ma żadnego problemu na polsko-niemieckiej granicy, że Niemcy nam nie przerzucają migrantów, po czym pokazałem wam nagranie z Somalijczykami w nocy ze Szczecina. Moi krajanie pokazali wam dziesiątki nagrań, jak Niemcy przerzucają migrantów do Polski, wykorzystując Straż Graniczną jako taksówki dla nielegalnych migrantów, niezidentyfikowanych w żaden sposób, czy to nie są na przykład kolejni mordercy przerzucani do Polski. Komu służycie? Dlaczego zamiast dziękować patrolom obywatelskim atakujecie tych ludzi, oskarżacie tych ludzi, obrażacie tych ludzi, zakazujecie im używania dronów czy nawet dokumentowania tego, co robią Niemcy na granicy? Komu służycie? Ja wiem komu. Dziś nieobecny tu Donald Tusk służy wprost państwu niemieckiemu, dlatego niech nie wstydzi się swojej flagi, tak jak Rafał Trzaskowski.
Dziękuję bardzo. Zgłoszony został wniosek formalny o przerwę w obradach. Poddaję go pod głosowanie. O Jezu, ale ten numer jest już tak zgrany, tak stary, naprawdę, że to kogoś jeszcze coś uważa, że z tego jeszcze na czymś zrobi. Zgłoszony.
Szanowny panie marszałku, nieobecny panie premierze największego na świecie rządu. Składam wniosek formalny o przerwę i informację premiera w sprawie faktycznego wprowadzenia stanu wojennego na granicy zachodniej. Ustanowienie przejść granicznych z Niemcami jako infrastruktury krytycznej jest działaniem antydemokratycznym, utrudniającym Polakom dokumentowanie i patrzenie władzy na ręce. Czego wy się boicie? Prawdy? Powiedzmy jasno, to Berlin z premedytacją rozpętał katastrofę migracyjną. Utopił w niej Europę, a teraz chce, aby Polacy płacili rachunek za ich ideologiczną obsesję. Na zakończenie składam podziękowania Polakom, którzy poświęcili swój prywatny czas, chroniąc zachodnią granicę. Robicie dobrą robotę. Niemieckie media piszą: ruch ochrony granic torpeduje niemiecką politykę migracyjną. Dziękuję i gratulacje ruchowi ochrony granic.
Dziękuję bardzo. Dzisiaj.
Bardzo dziękuję, szanowny panie marszałku, szanowni państwo ministrowie, Wysoka Izbo. Znajdujemy się akurat w przeddzień kolejnej rocznicy Krwawej Niedzieli, czyli ukraińskiego ludobójstwa na ludności polskiej drugi, Kresów, Kresów Wschodnich drugiej Rzeczpospolitej jedenastego lipca bieżącego roku, kolejna ta rocznica. I tak się składa, że ci patrioci polscy, którzy chcą tę pamięć kultywować i na przykład domagają się ściągnięcia ukraińskich flag z budynków instytucji państwowych w Polsce, są prześladowani. Z artykułu na przykład dwieście siedemdziesiąt a, szczególna kradzież zuchwała, za co grozi kara pozbawienia wolności do lat ośmiu. Ci ludzie, którzy ściągnęli ukraińskie flagi. Zgłaszam wniosek formalny o odroczenie obrad po to, aby pan minister sprawiedliwości Adam Bodnar, prokurator generalny, mógł wpłynąć na swoich podwładnych prokuratorów, aby się nie ośmieszano, nie ośmieszano państwa polskiego.
Dziękuję, panie pośle. Dziękuję, panie pośle. Proszę kończyć wypowiedź.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Wniosek.
Szanowny Panie Marszałku, Panie Premierze, Szanowni Państwo! Muszą wybrzmieć głośno słowa podziękowań dla obrońców polskich granic, tych, którzy od tygodni jeżdżą na granicę polsko-niemiecką i którzy zgodnie z polską konstytucją zachowują się tak, jak trzeba, a są ścigani, panie premierze, przez wasz rząd. Oni są ścigani, a nie nielegalni migranci. Mamy dosyć pushbacków, mamy dosyć tego, żeby nasz sąsiad wlewał całe grupy nielegalnych migrantów do Polski. Tak nie może być. Niestosowane jest prawo wspólnotowe, umowa o readmisji, Komisja Europejska milczy, Rada Europy milczy. I dlatego, szanowni państwo, jako Prawo i Sprawiedliwość mówimy: sprawdzam. Panie marszałku, szanowni państwo, ustawa, projekt o czasowym zakazie wjazdu obywateli państw trzecich na tereny Rzeczpospolitej. My tego chcemy. Chcecie bronić Polaków? To bądźcie za tą ustawą, a nie przekładajcie ją. Panie marszałku, apeluję do pana gorąco, żeby na tym posiedzeniu Sejmu głosować tę ustawę. Musimy chronić Polskę.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo!
Dziś przyszło nam mówić o wojsku, o skutkach pełnienia służby za granicą, o skutkach pełnienia służby w Polsce. Mówimy o tym, że wojsko to nie jest tylko defilady, to nie są tylko defilady, to nie jest tylko e, ubieranie munduru galowego, ale przede wszystkim ryzykowanie życiem, zdrowiem, szczęściem własnej rodziny. To jest, proszę Państwa, coś znacznie więcej niż my sobie tak ogólnie rzecz biorąc, spokojnie żyjąc dzięki poświęceniu tych żołnierzy właśnie czymś zupełnie innym, ryzykownym. I wtedy, kiedy na ołtarzu polskiej wolności, wtedy, kiedy na ołtarzu demokracji kładzie się własne życie i zdrowie, wtedy państwo polskie powinno nie wahać się, tylko brać odpowiedzialność za losy tak poszkodowanych żołnierzy, którzy oczywiście podpisują kontrakt, ale działają na rozkaz. Oni nie mają za bardzo wyboru. Dostają rozkaz i idą walczyć o Polskę, o zadania, które są im przydzielone i na tym polega służba wojskowa. Służba wojskowa, proszę Państwa, jeszcze raz to podkreślę, to jest danina krwi dla obrony granic Rzeczypospolitej. Dlatego tak ciężko mi jest na duszy zawsze mówić o tym, że co niektórzy powołują zespoły prokuratorów, którzy mają dbać o to, żeby żołnierze za bardzo nie wykonywali swoich obowiązków na granicy wschodniej. Bardzo to boli byłego żołnierza, bowiem to patriotyzm nakazuje żołnierzom poświęcać siebie dla obrony Rzeczypospolitej, granic zgodnie z Konstytucją Rzeczypospolitej. Dlatego też tak bardzo mnie boli, że ludzie, którzy odpowiadają za granice zachodnie, są powstrzymywani przez swoich przełożonych do czynów, które powinny mieć miejsce, czyli chronienia Polaków i Polek od zagrożeń, tak wschodnich, jak i zachodnich. Powracając do weteranów, proszę Państwa, taki nasz obowiązek dbać o ludzi, którzy poświęcili swoje zdrowie i życie Rzeczypospolitej. To jest nasz obowiązek, ale i prawo. Dlatego też myślę sobie, że oni powinni być noszeni na rękach. A na koniec chcę Państwu powiedzieć, że w Ameryce jest taki zwyczaj, moi drodzy Polacy, że żołnierzom, a szczególnie weteranom, dziękuje się za służbę na ulicach. Oni się nie wstydzą chodzić w mundurach po ulicach miast Stanów Zjednoczonych. Dlatego też, będąc wyrazicielem republikanów, ale sądzę, że większości Polaków, mówię: dziękuję wam za służbę. Weterani, dziękuję wam za służbę, żołnierze. Czołem Wielkiej Polsce. Wszystkiego najlepszego, chłopy. No i panie oczywiście. Dziękuję za...